Co masz?
Amunicję mam dużo.
Amunicję mam wziąłem.
Dobrze, dobrze.
No to mam już dużo amunicji.
Ile masz amunicji?
Trzy.
Trzy.
Aha,
Dobra.
nie zabrałem.
Ja osiemdziesiąt pięć
Ja mam kobra, nie? To popatrzmy lornetką to.
Cholera, nie mam żarcia.
Właśnie nie widzę. Przed chwilą widziałem, że zszedłem i teraz patrzę i nie widzę niczego.
Dobra, ja się loguję teraz.
Bo jeszcze się gościu jeszcze gościu też zobaczył, że jest puste i
Słyszeliśmy jakiś.
Właśnie.
Za daleko jesteście, żeby słyszeć mnie teraz.
Dobra, to
Mam laga. Siła nie mam żarcia.
Ja mam dużo jeszcze.
Już jestem, jestem na szczycie. Nikogo nie ma chyba.
Ja też. Ja tu jest. Jesteśmy tu blisko.
Jest, na zewnątrz jesteśmy.
Aha, jesteśmy. Dobra.
Dobra, to wiesz co? Ee...
Ja mam tego. Yy, to jest
Cicho, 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 mam go, zaraz będę odpalał. Dwóch ich jest chyba.
Wiesz.
Jeden leży. Możecie tu podchodzić do mnie już powoli.
Mhm. Czekaj. Kuba, nie mogę ci broni zabrać.
Nie, nie, mo nie mogę zabrać. Czekaj, czekaj, dobrze.
Ale śmiesznie wyglądamy.
Oj, zabrało mi dwa za dużo, dobra. Miałem laga.
Dobra, ja wziąłem naboje.
Miałem laga. Zabrałem ci dwa jedzenia, jedno jedzenie.
Spoko, spoko, nie ma problemu. Dobra,
Zabrałeś tego? Dobra.
naboje wziąłem.
Yy... Duszkin, tak?
Tak, co jest?
Yy, jak, jak sytuacja na dole? Co mamy robić?
E, chodźcie do mnie, mamy ciężarówkę i transport na północ.
<laughs>
Dobra, biegiem, biegiem, biegiem.
Ale goście muszą być wpienieni teraz, matko. Szybko, bo oni mogą wrócić.
To spierdalamy stąd.
Czekajcie, zobaczę, co tu jeszcze jest. I dobra, i skupiamy.
Uciekamy. Będzie dobrze.
E, Czarny, jedziemy po ciebie.
Czarny, jedzie, jedzie kawaleria, jedzie odsiecz.
No, miło.
A nie wyjdziemy tędy, kurwa.
Pewnie wyjdziemy, wyjdziemy, to się da przeskoczyć.
Mara zombie mnie goni. Ty, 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 ty.
To się skitraj gdzieś.
Ładnie, zatankowana. I gościu ma wire fencing kit, kurwa, to on te fence stawiał wszędzie.
Gdzie jesteś?
Ty jesteś pod tymi wieżyczkami, tak?
Tak.
Jesteś pod wieżyczkami?
Tak.
Dobra, lecimy.
No jo.
Prowadź, Kubuś, prowadź. Kajtek, czekaj, czekaj, Kajtek.
Gdzie jesteście?
To słuchajcie, ja, ja tu pewnie...
Kajtek.
No zeszliśmy, zeszliśmy, zeszliśmy na dół.
Przed wieżą, chodź.
Dobra, widzę was.
Prowadź, prowadź.
To jesteś ty, Kajtek. Tak, masz siekierę.
Tak. Kiedy?
Dobrze, że ciężarówka, a nie jeep, się zmieścimy wszyscy.
A Uzi masz w
Tylko szybko, bo oni się mogą zespałnić i być żądni zemsty, chociaż w sumie to niewiele będą w stanie zrobić.
Dokładnie. Chyba że jest, wiesz, że jest, że to jest ktoś z tego pokoju na dole, nie?
Ty, tu...
Zamkniętego. Co się stało?
Drugi typ był w ciężarówce, nie zauważyłem. W ogóle bym nie skumał, jakby mi nie powiedział, kurwa, tu nie ma koła, ziom.
Koleś?
<laughs>
I dobiłeś go?
Tak.
<laughs> A to kolesie mają sobą komunikację w takim razie.
Jesteśmy pod wieżyczkami, widzimy wieżyczki. Nie, za płotem.
No, nie pokazuj mi.
To jest co, jest co brać z nich?
Sprawdźcie, bo ja nie sprawdzałem dokładnie.
A K M z nabojami.
No, zabierzcie.
Dużo paliwa, dużo paliwa.
Dużo, dużo, dużo. Spokojnie dojedziemy tym na lotnisko.
Słuchajcie, yy, sprawdźmy jeszcze wieżyczki może, co? Czy zdupiamy stąd?
Już były sprawdzane chyba, ktoś mówił.
Nie, nie, nie. Mają kupę sprzętu.
Słuchajcie, możecie, możecie się odsunąć, bo ja bym chciał zamontować koło, a nie mogę wcelować, jak ktoś podłazi co chwilę.
A jakim cudem on jest uszkodzony, jak oni przyjechali?
Coś tu się mogło, kurde, stać. O, chyba dwóch kół brakuje.
Tam jeden koleś mógł mieć w tym, w plecaku. On miał szybę, na pewno kupę paliwa.
Montuję koło. Ale chyba będzie jeszcze jedno albo dwa potrzebne, bo są uszkodzone tylne koła też trochę.
Tak, trochę to możemy jechać.
A nie, nie jestem pewien, zobaczmy.
Ja wyłączam tą latarnię.
A da się ładować pakę rzeczy, nie?
Tak, tak, sporo można załadować. Dobra, wszystko gra, silnik trochę dojechany, koła też, ale to znajdziemy gdzieś po drodze.
Ej, ej.
Kurwa mać!
Sorry, sorry, sorry. Najechałeś mnie troszeczkę, ale...
Sorry. Uwaga, cofam.
Dobra.
Dobra, to tylko zbieramy z gości.
Wsiadać i zawijamy się.
Ten nic nie ma.
Czekaj.
Wo, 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 wo.
Dobra, nie. Ja siadam na pakę. No, siadłem jako pasażer, może być.
Kurde, zombiaki mnie obtoczyły.
Nie, ja się- siedzę na
Widzicie, chłopaki?
Wszyscy wsiedli?
Kajtek, siadaj.
Wsiadać.
Kajtek.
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 Czekaj, szukam, szukam pojazd. Get right in.
Dobra.
No wsiadaj, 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 wsiadaj.
Dobra, jedziemy. <laughs> Teraz powinien być taki dźwięk otwieranych browarów.
Kuźwa mać. Żeby nas tu nie wyrąbali gdzieś po drodze. Jedziemy?
Ja mam laga.
Ta, tylko się znawiguję. Dobra, już widzę, gdzie jadę. W Komorowie odbijemy na północ.
Tylko komorowo jest takie, wiesz.
To musimy jeszcze czarnego zgarnąć.
No, do, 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 do Dorozina trzeba pojechać.
No.
Wo, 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 wo.
Nie.
Nie, lagi są.
Wy byliście może na e, Cz- Czarnogórsku?
Nie.
Tak, jakiś czas temu.
Ja byłem.
Aha. Kiedy?
Pół godziny.
Aha. A to nie was spotkałem przypadkiem na P L siedem?
E, ratowałeś komuś życie?
Tak.
To mi! To mi, żeś uratował życie. Ty, ty byłeś tym bohaterem, murzynem w czapce, tak?
Tak, tak. To ta banda.
Ja w ogóle co? Chciałem wypuścić te, wypuścić, yy, że strzelić chyba do kogoś i granat wypuścił, nie?
Nie no, chciałem fensa rozwalić, bo nie mogłem go zdemontować w tym strażackiej.
No dobra, ja tam wracam.
O, dobra, nie ma już co po mnie jechać.
Nie?
Krwawię i umieram. Pyk, umarłem.
To określ swoją lokację i wyloguj się. Możemy cię jeszcze odratować.
Jak go, moż, jak go możemy odratować, skoro, skoro umarł?
You are dead. No właśnie.
A, umarł już? Aha, dobra.
A, zakrwawienie, dobrze słyszałem, wykrwawienie.
No dobra.
Dobra.
No to odwróć się i zobaczymy, może będziesz gdzieś blisko.
No. I tak w sumie już prawie nic nie widziałem, miałem poniżej dwóch tysięcy H P i to było wszystko rozmazane, jeszcze ciemno, to chłopie.
Ojoj, ojoj, ojoj.
Nie od razu.
Chłopaki, wysiadka, wysiadka.
No masz...
W każdym domku przecież.
Dobra, to rozpraszamy się po industrial spawnach. Trzeba znaleźć silniki koło.
Kurwa.
Jestem przy ciężarówce.
Ja mam znowu dwa tysiące krwi i mnie gonią.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
W świetle lamp.
Tu jesteś. Chuj to... Ale fail.
To jest słabo.
Ale zadyma.
Ciało. Ej, za mną. Cholera.
No kurwa, Kajtek, ty pizdo normalnie, żebyś się wylogował z jebanym uzikiem. O, żeż ty kurwa. Ja to zaraz pierdolę, ja będę zaraz ich nakurwiał z tego, z tej kobry, bo to jest makabra. O ciul, za dużo ich.
No.
Paka.
Ktoś się musi wylogować.
Będzie ich mniej wtedy?
Tak.
To ja się mogę wylogować, spoko. Jak będzie bezpiecznie, to wrócę. Już.
Kuźwa krwawy.
Gdzie jesteś? Już widzę. Trochę od... Dwa paru. Nie, dwóch za mną jeszcze. Ci Heros skok.
Jeszcze nie, ale teraz mam... O, Humanity mi spadło do tego.
To jest ciało jeszcze tego ziomka.
Aż.
Zobaczcie, może ma bandaż. Przydałby się bandaż. Ja już chyba wszystkie zużyłem.
Jest bandaż jeden.
Dobra, biorę to.
E, dobra.
Dobra, który z was to czarny?
Już.
E, ten z latarką, ten.
Dobra.
Wziąłem piguły, jest mi lepiej.
Okej.
Dobra.
Mam nadzieję, że się nikt nie zaraził.
Ja jestem... Ja jest akternik.
No.
Dobra, to czarny za mną na zachód. Reszta na wschód. Motor.
Motor?
Tak.
Gdzie jesteś, Karol?
Obok ciebie.
Nie widzę cię.
A wstań.
Słyszę cię, już jest.
Oj.
Ty, ty koleś był przejebany, nie? On był taki ogar jak siły. Polak, kto ty jesteś, Polak mały, nie? Ja mówię, jebany, kurwa.
Dobra, dzięki.
To czekajcie, ja się może wyloguję na chwilkę. Przy tym ognisku się wylogowuję i idę sobie zapalić, bo nie będę się denerwował.
Kurwa, pobiegł gdzieś drzewami w dół. Straciłem go z oczu. Jak gościa ten... Jak gościa przyuważy, to jest po nim, bo ja mam za sobą światło księżyca. Ja go będę widział, on mnie nie, chyba że ma noktowizor.
Kurwa, oni mogą mieć noktowizor, bo... Bo nas widzieli, <laughs> kurwa, w takim ciemku, jak ja was nie widziałem.
No, mogło mieć coś lepszego.
Już mógł wbiec po prostu na was przypadkiem.
Kogo już tam nie widzę.
To był zombie.
To mógł być zombie. Tak, tak, to był zombie. Uff. Ja idę wyciąć siekierą w takim razie, żeby nie robiły problemów.
Mhm.
Ja tu się ubezpieczam z karabinem. To co ro- zrobimy ten motyw z tym, z tym umieraniem i pilnowaniem? Przy dobrej tej mogę się wyspałnić gdzieś w okolicach Kamenki albo, nie wiem, Komarowa.
Będę musiał ten, ale to nie teraz, nie teraz. Będę musiał strzelić chyba za chwilę.
Czemu?
Albo nie. Zombiakowi coś tu odwala.
Radzę.
Idę do gościa z siekierą. Mam zombiaka na plecach. Zombiak z, z lasu, z lasu.
Kurwa, co oni tak agrują?
No zdychaj. Padł. Tempa. O, jak krwawie.
Zbandażujecie.
Już sam, sam sobie, sam, sam się... No.
A, dobra.
No.
Mam... No, co?
Dobra, ładujmy te części do tej ciężarówki i spadamy.
No kurwa, co one się tak agrują tutaj?
Wiedzą, że tu jest coś dobrego.
Jeszcze jakiś zagrował, widzę.
No, to ja go ściągnę może. Jeszcze coś. No, ten strzał był zbędny.
Kuźwa, tak głową.
Trup zaczął śmierdzieć.
No.
Czekajcie, rzucę wam te, te części silnika.
Dobra, ja ładuję ten fuel tank, mogę załadować na pakę?
Eee, ta, załaduj go na pakę na razie. Później pomyślimy, co z nim zrobić.
Dobra, i scrap metal też.
Jak ktoś nie ma zapałek, to wrzucam do środka.
Mam, mam.
No, ja sobie mojego Winchestera, jeśli można, ściągnę z paki. Chodź tu mały.
Tutaj wam rzuciłem te części od silnika.
To co, Kuba?
Si
Ostrzelisz się?
A, no nie wiem.
nie, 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 teraz tego nie róbcie. Proszę.
Okej.
Kiedy to zrobimy później?
To później będziesz miał daleko spawna, jak już gdzieś pojedziemy na północ.
Słuchajcie, ktoś musi poświecić latarką, żebyśmy zobaczyli, które koło jest uszkodzone.
Czekajcie, no ale tu poświecę tą czerwoną.
No, prawe przednie było.
Lewe przednie.
Znaczy lewe przednie, no. Dobrze wiem, źle mówię.
Do sześciu tysięcy, a potem co, umieram, czy co tam, tam się dzieje?
Nie, nic. Wiesz.
Aha, czyli będę miał po prostu pół życia mniej, tak?
No.
Mhm. Czyli życie na transfuzjach.
Dobra, kto ma ten silnik i może ten go wsadzić?
Po drugiej stronie ciężarówki leży.
Tu jest położone.
Ja go mogę w sumie wstawić.
Wstawię, wstawię, bo ja nie widzę, gdzie leży.
Ja już wy... Ja już wyłączę to gówno.
Czekaj, czekaj, czekaj. To ja to, jak, jak to ma się, jak to ma się odbyć?
Gdzie jedziemy tą ciężarówką?
Pom- zaraz, zaraz pomyślę.
E, szczerze to nie wiem, nie wiem jak go naprawić.
Musisz w odpowiedni sposób stanąć.
Repair engine, no, okej.
Ta, repair engine.
Okej.
Agrowo... Coś jedzie.
Ładuj się, Kuba. Na po... Właśnie.
Coś jedzie.
Jak to coś jedzie?
Coś jechało, miał rację.
Ta, słyszę.
Czekajcie, czekajcie, czekajcie. No jestem, jestem.
Podjechało.
Samochód, samochód widzę.
Osobowy. Agrował wszystkich.
Kto zginął? Kto zginął?
Ja nie zginąłem.
Typ, typ, który prowadził, nie strzelajcie. Kto strzela?
Ja do zombiaków, spoko.
Ja nie strzelam. Ja, się, ja siedzę w wozie.
Ja do zombiaków strzelam.
Dobra, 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 dobra.
O kurwa.
Dobra, nie ma sensu, nie ma sensu. Yy...
Wybiegam na północ w las. Zgubić zombiaki.
A my co mamy zrobić?
Dobra. My się jadłem też, on nie...
Zg- zgubcie, zgubcie zombiaki, zaraz się spotkamy przy ciężarówce. Yy, kierowcę tego, tego samochodu zabiłem.
Kurwa. Czekajcie.
A co z samochodem?
Stój, stój, gdzie ty jedziesz? Stój. Dobra, a...
Odjedźcie kawałek, zabierzcie ten pociąg zombiaków ode mnie.
Dobra, a ty spróbuj, czy to auto jest na chodzie, jak tak to weź je.
Mhm. Jeszcze typa by się przydało zlutować.
Idę, czekajcie. Bo... Ono, coś, coś chyba się z kołami popierdoliło.
Przede wszystkim jedź powoli.
Możliwe. Możliwe, ale kół mamy zapasowych trochę.
Już, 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 starczy go, starczy. No nie, nie wzięliśmy ich ze sobą, zombiaków.
Jak wyłączyć silnik?
Yy, scroll w dół i wyłączysz.
O, co za chuje.
Ech. Ale się zdziwili. Ech.
On mi, on mi nie może zaatakować, jak jestem w aucie?
Ech. Jak tam, Puszkin, wiesz?
Tak.
Co z tym autem?
Czekaj, lutuję typa i zaraz dołączę. O kurwa! Bingo! Noktowizor.
No to widzę.
Aha, już myślałem, że te...
Backpack Kojot.
Nice. Jeszcze coś ciekawego?
A nie ma może przypadkiem antybiotyków?
Nie.
Fuck this shit.
Co tam jeszcze miał ciekawego?
Ej, to teraz bierzemy te oba auta i wyjeżdżamy stąd i je gdzieś ustawiamy.
No.
To...
A one znikają z nami, czy nie?
Nie. To jest tak jak namiot. Ktoś ci może je zlutować, jak gdzieś schowasz.
Jak tam yy, duszki?
Chwila, chwila, dajcie mi polutować.
To ty, Kuba, jak tym pojedziesz, to jedź tym ostrożnie.
No jechałem bardzo ostrożnie.
One są strasznie toporne, ja wiem, jak jeździłem rowerem.
Kurwa, całe, wszystkie zombie do nas przylazły znowu.
Nie wszystkie, uwierz mi. Nie nagrywałeś tego przypadkiem, co?
Nagrywałem.
<laughs>
Nagrywałeś?
Pięknie.
Ruszę trochę, zabiję te zombie.
Jest młot.
Jedziesz tym autem za nami?
Tak.
Dobra, pal tu z nim.
Dobra, jedźcie dalej na północ.
To błagam, delikatnie.
Kurwa, jak to nie... Na północ to mam skręcić tutaj?
Jedź, nie, jedź za mną, drogą.
No czekaj, czekaj, bo ja nie mam speedu, ja pierdolę.
Czekajcie, zatrzymajcie się. Nie wiedź mi w dupę.
No nie no.
<laughs>
Pić mi się chce, także zaraz zemdleję. Zaraz będzie mi się chciało też żreć, a nie mam już nic do żarcia.
Ja mi się też chce tego, poczekaj.
Ja mam. To możemy wsiąść, to jest bezpiecznie. Ja mam, mam wszystko.
Poczekaj, ja, wy, ja wysiądę.
Ja też, ja, się, ja też napiję się.
A jak mogę wyjść?
Jakieś, jakieś koło jeszcze ze sobą noszę.
Chyba...
O ja.
Kurwa, zombiaki!
Kurwa mać.
Dobra, spokojnie, nie ruszajcie się.
Dammit, ja nie mam picia, ja mam puste te.
Ja mam picie jak chcesz.
Puste manierki. Nie, mam, dobra, mam cztery kole. O, luz. Wydawało, że to niemożliwe.
A czy ci kolesie mieli jakąś broń z tłumikiem przy sobie?
Nie, niestety nie.
To nie ci, co do nas strzelali. O dziwo.
Dobra, co ja tu chciałem odłożyć? Kupiłem oponę? Nie. Czemu mi się wydawało, że ja mam oponę? Ha, szyby mam ze sobą? Po co? Skąd?
Ona tu była po prostu. Cały czas.
Nie no, miałem w plecaku, nie wiem po co.
A w plecaku miałem.
Dobra.
Tyle rzeczy na tym aucie.
Daj mi ktoś coś do jedzenia. Ma ktoś coś do jedzenia?
Yy, ja mam, ja mam w plecaku też, no tutaj koło mnie klękasz, więc, więc
Tak, ja, ja mam w plecach jak chcesz.
Dobra.
mam w plecaku dużo.
To po prostu...
Weź sobie coś. A coś mieli jeszcze takiego, co byśmy mogli, co, co, co można było zabrać, czy, czy...
Wiesz co, ja tam w pośpiechu lutowałem, wziąłem wszystko, co było dobre. Mam snajperkę.
Bagażnik auta.
Pistolet mieli? Mieli pistolet jakiś?
A w tym aucie...
Możliwe, że miało, nie zwróciłem uwagi. Ale słuchajcie, odjedźmy stąd w pizdu.
Dobra, ale słyszysz, w tym aucie jeszcze jest silnik drewniany w razie czego. Tym twoim.
Taka kurwa...
Nie, ja widzę, że na full jest.
Ale nie, jest w gaźniku, jakbyśmy chcieli wymienić, to jest jeszcze jeden.
Aha. O, super.
Właśnie. Co za koleś.
Ja pierdolę. Poczekaj, bo ja nie, nie wiem, jak ja zabiorę ten zakręt. O kurwa.
No nie w słup, nie w słup, nie w słup.
Ale stary, jak to, jak to chujowo...
Ja wiem, no jeździłem tym.
Dobra.
Zastanawiam że...
Słabo was słyszę, ten silnik tak warczy. Ale gdzieś za chwilę odbijemy w las i będzie trzeba ukryć te fury.
No.
Dziuple zmontować.
Czajcie, co za motor kurde. Nagle podjeżdżają kurde.
Mapy pod nami.
Tak, wiem. Widzicie mnie dokładnie?
Widzimy się dokładnie.
To skręcajcie za mną, z pola. Mam nadzieję, że to tutaj nie uszkodzi.
Trzeba było pojechać na sam skraj tej mapy.
Nie, nie, ja chcę tylko Pawlowo ominąć.
Ja, skurwysyny, jaki debil.
Ej, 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 ej! Jak jeździsz, baranie? Nic nie uszkodziłeś?
Desire inside to my
No.
Nie, lagi, lagi. Spoko.
I want you to want me, so I dance round and round. Forever and ever, go, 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 I dance. I wanna be loved. I gonna take my wild chances. I freedom above. I gonna day I'm wild dancing.